Cześć, z tej strony Patryk z Fabryki Rowerowej.
I Łukasz. A w tym filmie będziemy chcieli tak pokrótce porozmawiać o podwyżkach cen rowerów i sytuacji na rynku rowerowym.
Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku.
Zapraszamy.
Zapraszamy. A w tym odcinku temat dość gorący, jak na początku wspomniał Łukasz, czyli podwyżki cen i ich zmiany na przestrzeni ostatniego roku, a nawet
No rok, tak najbardziej widoczne są na przestrzeni roku chyba.
tak. Więc w tym odcinku pokrótce, z czego to wynika, jakie mamy my prognozy na następne miesiące na podstawie już yy, tak producentów, którzy nam już przesłali, ale jeszcze nie są yy, upublicznione dla, dla Was.
Informacji od producentów.
W dużym stopniu na cenę rowerów wpływa przede wszystkim koszt komponentów, tak? Czyli tutaj w przypadku y, poszczególnych modeli amortyzator, komponent napędowy, koła, jak i sama rama, tak?
Mhm. Tak, no bardzo, bardzo dużo po, podrożały właściwie, nawet ostatnio mieliśmy podwyżki Shimano. Ile, nie wiem, pół miesiąca temu, miesiąc temu były, były kolejne podwyżki.
Tak, więc te ceny cały czas falują, tak? Góra, dół, góra, dół. Podwyżka stali, aluminium, jak i też koszty frachtu morskiego na przestrzeni ostatniego roku tak mocno podrożały, że po prostu producenci nie są w stanie już tych podwyżek przejąć jakby na swój koszt, tylko po prostu muszą już je jakby wrzucić w koszty końcowe produktu.
Tak. Transportowe, tak. Gdzieś tam do klienta niestety.
Tak, więc tak, kolejnym czynnikiem, który był dość mocno istotny i widoczny w przypadku cen rowerów, jest pandemia.
Tak, pierwszy sezon właściwie po pandemii, no wiele osób zostało gdzieś w Polsce, no i bardzo dużo rowerów się po prostu posprzedawało. Już wtedy zaczęło brakować rowerów, no i producenci nie nadążali z produkcją po prostu kolejnych. No a do tego jeszcze doszły opóźnienia w fabrykach, właśnie pozamykane te, te fabryki, opóźnienia w różnych materiałach.
W transporcie też, stąd też ceny rowerów dość mocno do góry poszybowały.
Tak, i to się wszystko tak na, nagromadziło, nakumulowało i stąd też no, ceny, nie wiem, procentowo to jest od piętnastu do, do trzydziestu procent właściwie.
No nawet i więcej, w zależności od firmy, tak? Ale są to dość spore podwyżki, jeżeli chodzi o ten segment rowerów. W perspektywie aktualnej, jak wszyscy wiemy, inflacja i poszczególne czynniki ekonomiczne powodują to, że <laughs> ceny dalej rowerów rosną, jak i te czynniki, które były widoczne wcześniej, czyli koszty transportu, koszty części, jak i też koszty produkcyjne danego producenta.
Tak. Też nie pomaga w żaden sposób
Przy obecnych informacjach, trendach otrzymujemy informację, że ceny, które wzrosły na początku tego roku, czyli na przykład tam stycznia, znowu poszybują do góry o kolejne piętnaście procent do dziesięciu procent.
w trendach i no, będzie się zmieniało. Co, znaczy, to jest o, o tyle, o tyle dziwne, że ogólnie w sprzedaży gdzieś tam rowerów, z reguły jeżeli cena roweru była ustalona na początku sezonu jedna, ona przez cały sezon trzymała się. W poprzednim roku mieliśmy trzy Podwyżki, czy nawet cztery, no to na pewno były gdzieś w ciągu roku po prostu po kolei przez poszczególne firmy, co jest no już było sytuacją niespotykaną na, na rynku rowerowym.
Nawet i więcej, nawet do pięciu chyba. Tak, więc na koniec zachęcamy Was no w sumie na zakup rowerów możliwie jak najwcześniej w tym roku, jeżeli chodzi o porę roku.
Tak, sezon zimowy to takie jest, no, naj, najbardziej akceptowalne ceny są właściwie w tym okresie.
Tak, jeszcze w miarę elastyczne. Natomiast idąc coraz bardziej bliżej sezonu rowerowego, czyli przełom już powoli marca i kwietnia, no te ceny znowu poszybują do góry zgodnie z tym, co prognozują nam producenci rowerowi. Dlatego też ci, którzy mogą, mają taką możliwość, zachęcamy do zakupienia roweru teraz jeszcze przez okres zimowy, po prostu, żeby coś sobie zaoszczędzić tych pieniążków na rzecz późniejszych wydatków.
Mhm. Mhm. Tak. No, podwyżki do nikogo nie są gdzieś tam, cen podwyżki nie są, nie są gdzieś tam tak obce i, i nieprzyjemne, więc, więc no chcemy ochronić Was gdzieś przed tym, więc jeżeli szukacie jakiegoś wymarzonego roweru, lepiej rozejrzeć się teraz niż, niż czekać gdzieś tam na, na sam sezon, bo może być i dużo mniejszy wybór i, i cena.
Dla nikogo obce. Dla nikogo są obce, więc na pewno. To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten segment cenowy. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia, pytania, no to piszcie w komentarzach, chętnie odpowiemy, ewentualnie się do nich odniesiemy. No i to tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten temat.
Tak. Zapraszamy jeszcze do nas na social media, na Facebooka, na Instagrama, na TikToka od niedawna e, oraz naszą stronę internetową fabryka rowerowa kropka p l.
Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.
Cześć!
Cześć.